Ale witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy obchodzić y, moj, urodziny mojego konta w Margonem. Y, moje konto ma już y, dokładnie trzy lata, bo dzisiaj mija termin i w dzisiejszym odcinku otworzymy sobie pocztę. I to nie. No i tu mamy prezent urodzinowy. W rocznicy urodzin, ro, rocznicy, w dniu rocznicy Twej w Margonem ślę życzenia o, wraz z ukłonem wielu legend, gwiazdki z nieba, tego czego Ci potrzeba, stu milionów monet w sakwie, by ekspiło Ci się łatwiej. Dużo zdrowia, wielu marz-, wrażeń i spełnienia wszystkich marzeń. Jaren. To... Mm. No i mamy hero. Tu może wysłać ten, to wiadomość może wysłać każdy z N P C. No i teraz lecimy do biura Margonem. O ile wbije w ogóle. O, nie wierzę, szybko, szybko się zada. <laughs> Nie żartuję. No. Już jesteśmy na mapce eventowej. Tu mamy zaproszenie na urodziny. Chyba tyle. Nie wiem już. A to nie tutaj. Tu częstuje się i mamy kupon na loterię urodzinową i legę mix. Dobra. Gdzie to się losowało? Teraz sobie zalosujemy te pięć losów. Kurczę. Co to się stało? Dalej. Gdzieś tu miałem kupon. I... No, już mamy jeden kupon. I... Co? Podróż do wnętrza ziemi. Nie wiem, gdzie to jest nawet. Dobra, jeszcze raz. I... O, ucieczka, no. Akurat brakowało mi ucieczki. Chociaż ja to czekam na taki strój. Nie wiem jak to... Nie wiem co to jest. Fałszywy szafir. Nie wiem nawet co to jest. <laughs> Dobra, jeszcze jeden. I...
Co to jest? Bon na twaka. Możesz go wymienić u Sir Lechima na twaka. Co? Nie wiem, co to jest, ale dobra. I ostatni i... Kolejny zwój do wnętrza ziemi. Wnętrza ziemi. Dobra. Ucieczka mi się przyda. Czasem. Nie można przechodzić do pozycji, spoko. Mm, gdzie to ja dałem? Tu, tu, no, ale jest, dobra. <laughs> Dobra, tu będzie ucieczka leżeć sobie. To sobie tu przeniosę, przeniosę. O, zalagowało mi się. No, ale mm, lepsze jest to błogo. Znaczy nie błogo, tylko... Mm, jak to się nazywa? <clears throat> Ten miks. To trzeba będzie wymienić. Bon jakiś. E, zaraz my to sobie zobaczymy to. E, to trzeba będzie niedługo level cofnąć. Jak to się gości nazywa? Sir Lechima. Nie wiem, czy zapamiętam. Sir... Nie, tak? A nie, dobra. Sorry, ale... Sorry za te błędy, ale... Mm, nie jestem dobry z polskiego. Niestety. Sir Lechim Karkahan. To sobie wymienimy na odcinku. Jest w ratuszu Karkahan trzy trzydzieści dwa. Dobra. Niech to zostanie. Dobra, my sobie zrobimy questa. Yy, chyba to. Nie wiem. Yy. No, co mnie tak laguje. A to już chyba wiem co. Bo gram sobie tu w Hero Zero. Jeszcze słuchawki miałem założone. Czy nie? Dobra, założę lepiej. Lepiej słychać. <clears throat> Znaczy nie słychać to, że tylko nie, nie słychać muzyki czy czegoś tam, bo nie słychać tego, co się dzieje na tej, na, tam na tej grze. O to mi chodziło, tylko źle to powiedziałem. Eee, gdzie to jest? Pomóż odnaleźć.
Po, odnaleźć pogubione farby. Nie wiem, gdzie to się szukało ich, ale chyba tutaj. Dobra, to musimy znaleźć cały komplet tych farb. Eee, nie wiem, dobra, idziemy gdzieś tutaj. Bo może być czasem tak, e, w kaczce. Jest taka możliwość. Pusto. No to może będzie w palmie. Bo ja znalazłem kiedyś w palmie, tak przypadkowo, ale nie tu. O, jest. Nie. No znowu znalazłem to samo, to co nie trzeba. Aha, i jest taka nowość. E, bo nagrywam już e, innym programem. E, Camtasia Studio sześć. No i ten program jest... I tu nie ma nic. No i ten program jest troszeczkę lepszy. Ty, co to? A to piłka. To jednak to, to nie. I ten program jest lepszy. Tylko ma jedną wadę, bo nie ma czasu nagrywania. I to jest ta jego wada. A poza tym mam go już na stałe, ten program, bo Camtasia ósemka po wpisaniu kodu, znaczy tego klucza, nie wiem jak to się nazywa, chyba klucz, po wpisaniu klucza, tam na pierwsze było na gdzieś na tak dwadzieścia dni, potem tak gdzieś spadło na, na dół, tak spadało za każdym razem. O, jest komplet. I z każdym użyciem Camtasii, yy, Camtasii ósemki spadywało. I tak aż do, mm, nie wiem kiedy to zainstalowałem, to chyba gdzieś, gdzieś niedawno. No i wpisałem jeden kod, poszukałem troszeczkę i znalazłem do szóstki, no i mam szóstkę na stałe. Więc żeby wiedzieć, jaki jest czas nagrywania, to będę musiał <clears throat> będę musiał yy, będę musiał sobie stoper stoperem mierzyć czas i dopiero wtedy. No i te, o ten gościu puszcza taką muzykę, uwaga, coś do tańca, uwaga. Też to zauważyłem niedawno, znaczy nie wiem kiedy, ale Dobra. Dobra, teraz mam takie buzia świnki. No to akurat muza zapuściłem jako. Znaczy to ten Fryderyk zapuścił, ale okej. Dobra. <clears throat> Taki trochę śmietnik tu się zrobił. Co zrobiłem z tego questa? Tak. Świętowałem się z tego grę, zatem pora na kieliszek szampana. Nie wiem, o co tu chodzi, ale dobra. <laughs> Dobra. I już nie ma, nie ma. No i tu mamy dalej. E, no. Tu mamy dalej mix. Tym razem leczy dziesięć ka. Co tu jeszcze można porobić? Bo już trochę dawno tu byłem. Znakomicie i ja już mam trzy lata w Margo, czyli to muszę sobie kupić. Co tutaj można? To nie. O, róża może kupić. Stopień, stopień, a to nie. Wolę oszczędzać kasę, bo jak widzicie, bieda. Trochę. Znaczy nie trochę. E Q mam kompletne już prawie. O, jeszcze mieczyk osobowy jakiś. Ale no, na razie nie mam. Nic ciekawego. Dobra. Mm, dobra, teraz pójdziemy to sobie wymienić. I skończymy na tym odcinek i... No i tak. Odcinek wrzucę może jutro. Dzisiaj to na pewno nie dam rady. Ale jutro na pewno. Gdzieś będzie tak około dwudziestej. Tak mniej więcej. Będzie tak około dwudziestej. Odcinek. Może nawet prędzej. Wrócę ze szkoły, odrobię zadania i... A to tutaj ten gościu jest. Dobra. To tu. Nie wiem, co to było. Mam tu bon na twaka i chciałbym go wymienić na złoto. A, złoto! Masz na myśli dwa tysiące złotych monet. D- serio dwa ka za to. A gdzie ten telepodróż do, do wnętrza ziemi?
No ale nie wiem, gdzie to jest. Fałszywy szafir. Dobra. <clears throat> To się wy-, to się wywali gdzieś. To może też. A zaproszenie na urodziny zostanie, bo można z tego dostać takiego miksa. Kawałek tortu urodzinowego. No i on jest, no, może trochę lepszy od tych. Znaczy trochę, nie trochę, tylko do, do, nawet dobrze, tylko lepszy. Bo leczy trzy K, a ten miks leczy dwa. Dobra. Mm. I przy okazji poekspiłem sobie trochę łowcę na Tarhunie. No i mam tutaj już siedemdziesiąty pierwszy i teraz będę dopiero E Q kompletował. Mm. A już niedługo, znaczy będę kompletował E Q. No, takie mam E Q śmieciowe. Hero na dwudziesty ósmy level. Ten nasz zostanie, ten pier zostanie. Yy, łuk zostanie. No i do wymiany są tylko te. Tu będzie, e, ręce Stoloka. Tu chyba z Gopy to jest. Tu jest chyba z Gopy ten, e, zbrojka. Tu na razie będzie, nie wiem, buty Stoloka. Hełm. Hełm będzie z Krugera. No i tu będzie, e, kusza z łowcy skór od G R, ale znaczy od głębokiej rany, ale ma podobne, podobną głęboką ranę do tego. E, tu mam umki na razie pod, e, trutę. No i tak. Mm. To coś jeszcze pozmieniało. Tu mam takie postacie. Chyba takie, chyba takie były. Y, mam w planie sobie zmienić tutaj niki. I dopiero wtedy będę na nich grał, bo teraz mi się nie chce. A teraz tak. <clears throat> Yy, tyle w tym odcinku. Dzięki za obejrzenie. Do zobaczenia w następnym i elo.